W latach 60., 70. nikt sobie, w każdym razie niewielu mogło wierzyć, że to wszystko runie. Dopiero właściwie jak powstała ruchy Solidarności, no to człowiek zobaczył, że jednak większość społeczeństwa. Ja pracowałem w INKO 30 lat, wie pan, także w instytucji, która produkowała lepiki i środki grzybobójcze, także wie pan, człowiek pracował, miał zajęcie. Po prostu trudno było uwierzyć, że coś może ulec jakiejś zmianie, no ale jednak potem pomału, pomału jakoś, nie wiem, czy właściwie zawdzięcza się ruchom robotniczym. Taka jest prawda przecież. Gdyby nie robotnicy, nie ruch w Poznaniu pierwszy, prawda? Przeżyłem przecież to wtedy, przeżyłem to. To było też wspaniała jakaś myśl wolności, ale to dzięki tym pracownikom Cegielskiego, kolei, jak krzyczeli wolności chleba, serce się radowało. No ale coś to jeszcze było wtedy za wcześnie.